Nie, prosto, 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 prosto. Ja się nie odzywam, obserwuj pana.
Nie, błagam.
Nie, muszę być twardy.
Eee, ja nie pamiętam, jak to było.
Nawet sobie nie żartuj. Niecodzienna sytuacja, żeby tak jeden za drugim parkował. Parkowanie synchroniczne. No i petarda. I na światłach będziemy w lewo. Na skrzyżowaniu. Nie, prosto, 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 prosto. I teraz kierunek. O kurde. Nieźle byś tam pod prąd się pakował.
No.
I tu w lewo jedziemy.
Vamos.
Patrzę, chwilę niech przejadą. Jedziemy. No chyba trochę za szybko ta dziewczynka jechała. Ale numer co?
No.
I prosto. Normalnie by w nas wjechała, gdyby egzaminator nie zahamował. Ten samochód przed nami nieźle, nieźle pojechał.
A jak, bo nawet nie, nie zwróciłam uwagi, w sensie.
Z pasa do skrętu w lewo pojechał prosto.
A.
Nie uciekaj do lewej strony, jak skręcasz w prawo. Patrzyłaś, czy tramwaj jest też z prawej strony z tyłu, czy nie?
A, dobra.
Dobry ten samochód był przed nami, co?
Mhm. Na pasy.
Na pasach wyprzedził. No a po co, po co czekać, aż pieszy zejdzie? Jak obstawiasz, gdzie pojadą w prawo czy w lewo?
Tam.
W prawo?
No, nie, chociaż nie wiem.
Ja też myślę, że w prawo.
Tak na początek, nie? Że ona też jeszcze nie wie gdzie.
Nie no, po kierunkowskazie widać.
Aha.
No to my też w prawo. Tylko tu pamiętaj, żeby się prawej strony trzymać.
Mhm.
I teraz skręcą w lewo.
Mhm. Chyba już się tutaj chyba nigdzie indziej nie ma.
No nie, to my też jedziemy w lewo.
No.
Czyli widzisz, no po raz kolejny można powiedzieć, że egzamin przewidywalny.
Mhm.
Parkują w lewo.
To co, pojedziemy?
Kierunek tam wyskoczył. A ty podejdź sobie trochę do przodu. O, poczekaj sekundkę. No my pojedziemy prosto.
Mhm.
A delikatnie te biegi.
Mhm.
Kurde, zaraz powyrywasz. Chcesz powyrywać?
Mhm.
No ja też nie chcę. O ładnie, czyli ktoś z korektą robi, tak? Czyli najechał na tyłek tego.
No ja nie pamiętam, jak się parkuje. Tak, z korektą. Rozmawiałam.
Nie ma co rozmawiać, trzeba działać. No jedziemy, jedziemy. To ty zaparkuj po lewej stronie, jest taki ten szary taki samochód tutaj po lewej, ten pierwszy.
Tutaj?
I za nim.
Okej. A na jedynce, nie?
Najlepiej. Tylko lżej, czemu te biegi tak mocno wrzucasz, powiedz?
Nie wiem.
I tu w lewo byśmy sobie zaparkowali. To między dwoma, między czerwonym a czarnym.
Aha.
No to najedź temu czarnemu na zderzak, zrobimy korektę.
To sobie zmienić?
Tylko jak zmiana to wcześniej, też nie tak na ostatnią chwilę, jak skręcę, dopiero łapiesz za lewarek też.
Aha. No i co, jakby podjeżdżam pod tego.
No, podjeżdżasz. No i dobra, żeby tam nie przeholować.
Już. No. I teraz do tyłu. Muszę tak?
Mhm.
Coś nie tak.
No to wszystko jest dobrze, tylko do góry sprzęgło i kręcimy od razu.
E.
Kręć, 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 kręć. Zobacz, dzięki temu ustawiasz się na wprost.
Aha. Może być?
Super, jedziemy dalej. To poproszę na skrzyżowaniu w lewo.
To muszę skręcić? Jak się...
O, no pas musisz zmienić.
No.
Ja się nie odzywam, obserwuj pana.
Nie, błagam.
Nie, muszę być twardy.
E, ja nie pamiętam, jak to było.
Nawet sobie nie żartuj. Jak stoi do nas przodem, to można jechać?
Nie.
Nie, no to już mamy, to już mamy połowę sukcesu.
Bokiem, tak?
O, będzie wy-, będzie wymiana.
On nas też pokaże chyba, nie?
Za chwilkę.
Boże, co sytuacja.
Zobacz, zobacz, obserwuj.
No.
Bo zmiana kierunku jazdy za chwilę będzie.
Aha. Teraz my.
Mhm.
I ja mam podjechać jakoś tak blisko.
Tak, ale włącz kierunek lewy. Ale w lewo skręcaj. O, pokazuj ci wam policjant gdzie zatrzymać.
Tu?
Tak. Nawet można było lekko do prawej. Powtórz lewy kierunek. I teraz dopóki nie dostaniemy sygnału, że możemy opuścić.
Hmm. Co to było? Nie, tamci.
No tak, bo tam kobitka się zestresowała.
Mhm.
Nie wiedziała, bo nie widziała policjanta. Bo ten biały bus zasłonił.
Mhm.
Emocje jak na grzyba.
No, masakra. O, i on nam pokaże, tak?
Mhm.
I co? Teraz będziemy my.
Mhm.
O. Dziękuję.
Tylko nie po nogach, troszkę do lewej. O tak. No i przeżyłaś.
No, jakoś. Ale jakim kosztem? Dobrze, że nie na egzaminie.
To lepiej tutaj niż na egzaminie.
No.
I tu będą miejsca do parkowania po lewej stronie. I na pewno będą parkowali sobie gdzieś. O, zobacz, trzy egzaminy jadą, jeden za drugim, ale numer.
No. Ale
No to my jedziemy na razie prosto, cały czas sobie za nimi, za następnymi też, uważaj tylko na elkę. I podjeżdżamy.
No dobra.
Oni muszą poczekać. Włączają się do ruchu.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
To teraz ja.
Tak, powinni czekać. Ten egzamin... O, zobacz, czwarty egzamin jedzie, ale numer.
O.
Ten zaparkował ładnie, jedziemy dalej. Obejrzymy wszystkich.
Mhm.
Tutaj zobacz, zaparkował kolejny drugi. Też chyba nieźle. Zobacz między autami.
Mhm.
A my jedziemy za tym trzecim w takim razie.
Tutaj parkujemy?
Nie jedziemy za egzaminem jeszcze.
A, za egzamin.
Daj popatrzeć. No czekaj.
Aha.
Kurde, no. Niecodzienna sytuacja, żeby tak jeden za drugim parkował. Parkowanie synchroniczne.
<laughs> Parkowanie synchroniczne.
<laughs> No tak.
Jak w pływaniu synchronicznym.
No tak. Wiesz co? Nie daruję ci tego parkowania. Jeszcze raz robimy.
Tak, jeszcze raz. Yy, to równo, równoległo.
Dalej prosto, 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 prosto.
Mhm. Okej.
I znowu między tym granatowym a białym.
Mhm.
To jest na maksa w lewo? No i petarda.